Szanowni Państwo, w fizyce obowiązuje pewna intrygująca zasada i ją odkrywa się dopiero po wielu latach, jak się tą fizyką zajmuje. Prawie nikt jej nie zna. Zasada jest taka, że jeżeli natrafiamy na jakiegoś, jakieś zjawisko, którego kompletnie nie rozumiemy, jakieś pojęcie, którego nie potrafimy zrozumieć i nikt nie potrafi go głęboko wyjaśnić, to co wtedy robią fizycy? Nadają temu pojęciu nową nazwę. I tak to się kończy. I tak między innymi jest z pojęciem czasu i przestrzeni, którego fizycy kompletnie nie rozumieją. Nie wiemy, co to jest czas, nie wiemy, co to jest przestrzeń. Wiemy, jakie są ich właściwości, niektóre przynajmniej, ale co to w ogóle jest, to my nie wiemy. Więc temat wykładu wydaje się trochę karkołomny, bo ja postaram się powiedzieć, czym różni się czas od przestrzeni. To dosyć nieoczywiste, jeżeli mamy do czynienia z pojęciami, których nie rozumiemy. Ale okazuje się, że coś na ten temat fizyka potrafi powiedzieć i to w dodatku w bardzo prosty sposób. Otóż, jeżeli wyobrazimy sobie prostokąt o boku x i y, to od czasów jeszcze przedpitagorejskich wiadomo, że długość tej przekątnej, czy kwadrat długości przekątnej to jest x do kwadratu plus y do kwadratu. To jest suma kwadratów przeciwprostokątnych. To jest twierdzenie, które znano jeszcze w starożytnym Babilonie, pewnie w Chinach i w Indiach przed Pitagorasem, ale Pitagoras to roz, rozpopularyzował. To jest proste twierdzenie z geometrii dwuwymiarowej. W trzech wymiarach, jeżeli wyobrazimy sobie prostopadłościan, to przekątna tego prostopadłościanu też ma jakąś długość i kwadrat tej długości to będzie z kolei x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat. Trzeba dodać jeszcze trzeci, trzecią składową, bo żyjemy w trójwymiarowej przestrzeni i to twierdzenie się w ten sposób uogólnia. Gdybyśmy żyli, żyli w n-wymiarowej przestrzeni, co matematycznie jest do wyobrażenia, gorzej trochę z naszą percepcją, no to wzór by się bardzo łatwo uogólniał, trzeba by po prostu dodać do siebie kwadraty n kolejnych składowych przestrzennych i mielibyśmy długości w n-wymiarowej przestrzeni. Teraz tak, wyobraźmy sobie, że mamy tą przekątną i ją w jakiś dowolny sposób obrócimy w przestrzeni. Na przykład w taki sposób. I teraz y, mogę wokół tej nowej przekątnej znowu zbudować prostopadłościan. Jego wymiary będą teraz trochę inne. Teraz będą miały jakieś inne długości, ale okazuje się, że ponieważ obrót tej przekątnej nie zmienił jej długości, to nadal kwadrat tej długości to będzie suma kwadratów tych trzech składowych. Czyli w tym przypadku to będzie x prim kwadrat plus y prim kwadrat plus z prim kwadrat. I teraz ciekawe jest to, że jak wezmę sobie tę długość i tę, którą miałem przed obróceniem, to obie muszą być sobie równe. No bo obracając odcinek nic nie zrobiłem, długość jest taka sama, więc ciekawe jest, że jakbym nie skonfigurował tych dwóch prostopadłościanów, to zawsze będę miał taką własność, że suma kwadratów poszczególnych składowych będzie równa w obu przypadkach. I okazuje się, że to ma wiele wspólnego z tym, co to jest czas, co to jest przestrzeń, a przynajmniej jaka jest relacja między nimi. Jeżeli wyobrazimy sobie teraz ten odcinek czerwony i pomyślimy, że wzdłuż tego odcinka biegnie strumień światła, to możemy zastanowić się, jak długo zajmuje temu, temu strumieniowi światła przejście z jednego końca na drugi? No, mamy standardowy wzór, który określa związek między drogą, czasem i prędkością. Jak jadę samochodem z prędkością jakąś tam przez jakiś tam czas, to przebywam drogę równą prędkość razy czas. Każdy, kto ma prawo jazdy, powinien o tym wiedzieć. I teraz, ponieważ światło porusza się zawsze z tą samą prędkością, z prędkością określaną literą c, to jeżeli wiem, że przez mój odcinek światło przebiegło cały ten odcinek w czasie jakimś tam t, to mogę napisać bardzo prosty wzór, że kwadrat drogi po prawej stronie, czyli x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat, to jest prędkość światła razy czas do kwadratu. I yy, na razie nie dzieje się jeszcze nic zaskakującego, ale wiemy mniej więcej od stu lat, że światło zachowuje się w bardzo dziwny sposób. Ono ma to do siebie, że niezależnie od tego, jak się rusza obserwator, ono zawsze porusza się z tą samą prędkością. Czyli jeżeli ja na przykład teraz patrzę na strumień światła docierający z lampy i mierzyłbym tą prędkość bardzo precyzyjnie, uzyskam wartość c, ale gdybym jechał rakietą albo samochodem, albo czymkolwiek w stronę tej lampy, albo uciekał przed nią, to i tak względem mnie światło się będzie nadal poruszać z tą samą prędkością c. Nie jestem w stanie zmienić prędkości światła poruszając się, jakbym tylko się nie poruszał. Tak samo jest ze źródłem. Gdybym tym źródłem ruszał na dowolne sposoby, i tak emitowane światło się zawsze porusza z tą samą prędkością. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli jeden obserwator stwierdzi, że zachodzi następujący związek, to drugi obserwator, który się porusza w jakiś dowolny sposób względem mnie i używa primowanych współrzędnych, napisze dokładnie takie samo równanie, tylko z primami, przy czym prędkość, która się pojawi w tym drugim równaniu, będzie dokładnie taka sama. Cały czas c. I wygląda to trochę niewinnie, ale teraz chciałem Państwu pokazać coś interesującego. Otóż, jeżeli przerzucę sobie na drugą stronę tego równania y, tą lewą stronę i zostanie mi zero, to mogę teraz zero ze zerem, ze zerem do siebie porównać. Yy, mogę porównać zero z zerem i dostaję bardzo interesującą równość, nad którą chciałem się teraz zastanowić. Otóż widzę, że po prawej stronie tego równania na górze mam sumę kwadratu z x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat odjąć coś do kwadratu. I to samo mam na dole. X kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat odjąć coś do kwadratu. Gdyby tam nie było tego minusa, tylko plus, to wyglądałoby to dokładnie tak, jak gdybym porównywał dwie długości w czterowymiarowej przestrzeni. Cokolwiek by to było. Z matematycznego punktu widzenia byłaby to równość długości w czterech wymiarach. Tylko że to nie są długości, bo tam jest minus. Ten minus dużo zmienia, ale gdybyśmy na chwilę zapomnieli o tym minusie i pomyśleli, że tam jest plus, to moglibyśmy wywnioskować, że pomiędzy tym pierwszym układem odniesienia, w którym obserwator mierzył zmienne nieprimowane, i drugim jest jakiś obrót, bo obrót nie zmienia długości.
Właśnie zaraz nad tym się zastanowimy. I teraz tak, co to za obrót? No, gdyby tylko tam był plus, mielibyśmy do czynienia ze zwykłym obrotem. Okazuje się, że ten minus, który się tam pojawia, nieco zmienia sytuację, ale z matematycznego punktu widzenia to jest ciągle pewien rodzaj obrotu. On ma trochę inne właściwości, ale też jest dosyć podobny do zwykłych obrotów. Nazywa się mądrze obrotem hiperbolicznym i tak jak zwykły obrót yy, robi coś bardzo prostego, bierze układ odniesienia, ten czarny, i go obraca w taki sposób, że każda z osi się pochyla o ten sam kąt, to jak mam minus w moim równaniu, to obrót hiperboliczny robi coś podobnego, tylko że jedną z tych osi przesuwa w jedną stronę, obraca w jedną stronę, a drugą w drugą stronę. To jest obrót hiperboliczny. I właściwości tych obrotów są bardzo podobne do właściwości zwykłych obrotów, zaraz o tym powiem, ale z tego, co powiedziałem, wynika coś bardzo niepokojącego. Dlatego, że pomiędzy tymi dwoma układami odniesienia, przypominam, jedyne, czym one się różnią, to ruch. Jeden się rusza względem drugiego. Ja tutaj stałem, mierzyłem światło, a ktoś inny jechał na rowerze względem mnie z jakąś prędkością i też mierzył światło i napisał to swoje drugie równanie. Nasze dwa układy odniesienia różnią się tylko tym, że jeden z nas się rusza względem drugiego. Ale z matematycznego punktu widzenia nasze dwa punkty widzenia różnią się o ten dziwny hiperboliczny obrót. I z matematycznego punktu widzenia ruch, tak jak go rozumiem w teorii względności, to nie jest coś, co się tłumaczy dzieciom w szkole, że to jest zmiana położenia w czasie. To nie jest żadna zmiana położenia w czasie, to jest coś dużo ciekawszego. To jest pewien dziwny obrót hiperboliczny. I teraz pytanie, czego, czego, co tu się w ogóle obraca? No i odpowiedź jest taka, że pochylają się osie czasu i przestrzeni i ten dziwny obrót to jest tak zwany obrót czasoprzestrzeni. Brzmi, brzmi to strasznie abstrakcyjnie, jest to bardzo dziwne, ale jeżeli się zaciśnie zęby i pogodzi z tym faktem, że matematyka nam tłumaczy, czym jest ruch i należy to przyjąć do wiadomości, to jeżeli przyjmiemy do wiadomości, że ruch jest pewnym dziwnym obrotem jakiegoś dziwnego, abstrakcyjnego tworu, w którym żyjemy, który się nazywa czasoprzestrzenią, to bardzo wiele rzeczy w teorii względności można bardzo łatwo zrozumieć. I teraz ja chciałem wykonać pewien eksperyment, którego nie konsultowałem z nikim. Chciałbym na chwilę pożyczyć to piękne berło, jeśli mogę. Dziękuję. Wróci, tak, mam nadzieję w niepogorszonym stanie. Otóż, yy, co robią obroty? Ja teraz to berło umieszczę w taki sposób, żebyście je wszyscy widzieli i umieszczę je w taki sposób, żeby jego oba końce były równo oddalone od mojego prawego oka. Są one równo oddalone w tym momencie od mojego prawego oka. Tutaj z pierwszego rzędu nie zdążył uciec ksiądz arcybiskup, yy, więc mogę tego, ten fakt wykorzystać i zwrócić uwagę, że te dwa końce nie są równo oddalone od na przykład prawego ucha księdza arcy, arcybiskupa.
Więc to się różnimy w tej sprawie, w ocenie faktu, czy to jest jakieś równo oddalenie, czy go nie ma. Ja twierdzę, że oba końce są równo oddalone, ksiądz arcybiskup się z tym nie zgadza. I pytanie, kto ma rację? Oczywiście odpowiedź jest taka, że obaj mamy rację, dlatego że pojęcie równo oddalenia jest względne, zależy, kto jest obserwatorem. Ja patrzę pod jednym kątem, ktoś inny patrzy pod innym kątem na, ten, na to urządzenie nieco obrócone i w związku z tym mamy nieco różny punkt widzenia, który prowadzi do różnego, różnej definicji równooddalenia. I teraz okazuje się, że ponieważ ruch jest również pewnym rodzajem dziwnego obrotu, to pojęcie równoczesności, które wydaje nam się dosyć oczywiste, także staje się względne. Co to znaczy? To znaczy, że gdybym na przykład teraz podłożył dwie bomby tutaj, w jednym i drugim końcu tego pomieszczenia i wybuchy były jednocześnie dla nas wszystkich, to z perspektywy kogoś, kto jedzie rowerem, te wybuchy nie będą jednoczesne. Najpierw będzie jeden, potem będzie drugi. I będzie się to działo dlatego, że ruchomy obserwator patrzy na, na wszystkie zdarzenia, które my patrzymy, na czasoprzestrzeń, pod pewnym kątem. I z jego perspektywy coś, co było równoczesne dla mnie, nie będzie równoczesne dla ruchomego obserwatora. Dokładnie z tego samego powodu, dla którego różnimy się w ocenie równooddalenia. I żaden z nas nie ma racji. Każdy punkt widzenia jest tak samo uprawniony. Co więcej, jakbym wziął teraz ten, to pięk, ten piękny kij i sfotografował go, przepraszam za użycie niewłaściwej nazwy, to pewnie jest berło, tak? Ale ja będę mówił kij. Jeżeli wezmę ten kij i go sfotografuję pod pewnym kątem, to na fotografii będzie miał jakąś długość, ale jeżeli państwo go sfotografują, to ta długość będzie inna. Dlaczego? No bo ten kij obrócimy, obróciliśmy. Ja patrzę pod innym kątem niż wy. I dokładnie to samo dzieje się z odcinkami mierzonymi w przestrzeni. Jeżeli ja tutaj zmierzę jeden metr, a względem tego metra ktoś się porusza z jakąś prędkością, to według ruchomego obserwatora, który patrzy na czasoprzestrzeń pod pewnym kątem, długość tego kija jest inna. I ten szalony fakt dotyczy nie tylko pomiarów długości w przestrzeni, ale też odcinków w czasie. Jeżeli mierzę długość czasu, na przykład upłynęła godzina, to dla kogoś, kto się porusza względem mnie, to wcale nie była godzina, tylko na przykład pół godziny. I to, są, to jest lekcja z tego przedziwnego faktu, że ruch nie jest tylko zmianą położenia w czasie, tylko jest pewnym dziwnym, hiperbolicznym obrotem, dziękuję bardzo, czasoprzestrzeni. O, jeszcze muszę odebrać swoje urządzenie. Dobrze. I teraz y, ciekawe jest to, że y, powiedziałem, że tutaj kluczowa rzecz y, to jest ten znak minus, który się pojawia w naszych równaniach. On pojawił się przy czasie. Tam, gdzie był czas do kwadratu, pojawił się minus. I nasze codzienne doświadczenie z czasem i przestrzenią każe nam sądzić, że czas i przestrzeń są czymś zupełnie różnym. Mamy zupełnie różną percepcję czasu, mamy coś, co kompletnie różni się w naszych wyobrażeniach od przestrzeni, a mimo wszystko z perspektywy teorii względności, gdyby zapytać teorię względności, czym różni się czas od przestrzeni, to jedyna różnica, jaką fizyka zna w teorii względności, to jest ten znak minus.
Z perspektywy fizyki jedyna różnica między czasem i przestrzenią to jest tylko ten jeden niewinny znak minus. To, czego nie wiemy, czy to, czy to jest jedyna różnica, czy nie. Obecnie żadnych innych różnic nie znamy. Są jakieś różne hipotezy na temat tego, czym jest czas w jakichś głębszych skalach, których jeszcze nie poznaliśmy, ale póki co to, co wiemy o, o rzeczywistości z perspektywy teorii względności, mówi, że czas i przestrzeń, chociaż nam wydają się tak bardzo różne, z perspektywy matematyki jedyne, co je różni, to jest ten jeden znak minus. Co jest szokujące, że wyobrażenie, że jeżeli zmienimy gdzieś w fundamentalnych prawach fizyki jeden znak na przeciwny, to możemy wygenerować coś tak dziwnego jak czas. Gdyby tam był plus w tych równaniach, to być może żylibyśmy w świecie, w którym są cztery wymiary przestrzenne i nie ma żadnego czasu. Więc ten jeden znak minus ma bardzo duże znaczenie. Teraz wiadomo też, że ruch, tak jak to oznaczyłem, odpowiada pewnemu obrotowi hiperbolicznemu. I to też jest ciekawa rzecz, że jak spojrzycie Państwo na tą czerwoną oś pochyloną, to jest oś czasu według obserwatora, który się porusza względem mnie, to ta oś czasu to jest pewna kombinacja, pewna wypadkowa osi T czarnej i osi X czarnej. To jest trochę tak, jakby wymieszać czas i przestrzeń i skonstruować z niego nową oś, która jest czasem. To znaczy, że według to, co obserwator poruszający się nazywa czasem, jest tak naprawdę mieszaniną czasu i przestrzeni według mnie. Co jest znowu zaskakujące, bo jak wezmę dwie zupełnie różne substancje i je wymieszam, to raczej nie będę oczekiwał, że powstanie ciągle to samo. A tymczasem, nomen omen, wymieszanie czasu i przestrzeni pierwszego obserwatora prowadzi do pojęcia czasu drugiego obserwatora. Więc jak widać, ten związek między jednym i drugim jest, jest zadziwiająco bliski. Stąd się w ogóle bierze pojęcie czasu przestrzeni, że mimo że nam to wydają się dwie zupełnie różne rzeczy, które trudno ze sobą łączyć, to z perspektywy fizyki czas i przestrzeń są niezwykle do siebie podobne. I dlatego jest wprowadzane to pojęcie czasu przestrzeni. Ale y, dzieją się jeszcze ciekawsze rzeczy. Otóż im szybciej się poruszam, tym bardziej czerwone osie stają się pochylone. To jest taka zasada z, z teorii względności, że jeżeli bym spoczywał względem tego pierwszego obserwatora, to osie czerwone i czarne się pokrywają. Jak zacznę się poruszać coraz szybciej, to moje czerwone osie będą coraz bardziej pochylone względem tych pierwszych. I gdybym zbliżał się ze swoją prędkością do prędkości światła, to oś T' i oś X' do siebie się zbliżą, ale nigdy się nie dotkną. I oddziela je ta przerywana linia, której się nie da przekroczyć. Żeby ją przekroczyć, musiałbym się poruszać z prędkością większą niż prędkość światła, co w konwencjonalnej teorii względności jest zazwyczaj wykluczane. Tymczasem parę lat temu popełniliśmy z, z kolegą z Oksfordu, z Arturem Ekertem, który jest zapewne naszym przyszłym noblistą, bo jest jednym z odkrywców kryptografii kwantowej. Popełniliśmy taką pracę, w której zastanawiamy się, a co by się stało, gdyby się mimo wszystko poruszać z prędkością większą niż prędkość światła, jakie byłyby konsekwencje.
Wiadomo od dawna, że te konsekwencje były bardzo dziwne, że świat, w którym możemy się poruszać z prędkością większą niż prędkość światła, ma bardzo dziwne właściwości, ale one są na tyle dziwne, że temu jakoś bardzo uważnie wielu się ludzi nie przyglądało. Okazuje się, że jeżeli spojrzeć, co się dzieje, to rzeczywiście się okazuje, że dzieją się bardzo dziwne rzeczy, dlatego że ruch z prędkością większą niż prędkość światła na tym diagramie poprzednim odpowiadałby sytuacji, w której kąt obrotu jest większy niż czterdzieści pięć stopni i czas i przestrzeń się nawzajem mijają i przechodzą na drugą stronę. I w ekstremalnej sytuacji może dojść nawet do tego, że czas i przestrzeń zamieniają się rolami z perspektywy obserwatora, który się porusza z prędkością większą niż prędkość światła. Co więcej, żeby było jeszcze ciekawiej, okazuje się, że ponieważ żyjemy w świecie, w którym jest tylko jeden wymiar czasowy, ale trzy wymiary przestrzenne, przestrzeń jest trójwymiarowa, to przejście do układu nadświetnego, jeśli tylko przyjąć tę hipotezę, że to znaki decydują, co to jest czas, a co to jest przestrzeń, te minusy i plusy, okazałoby się, że żylibyśmy w świecie, w którym istnieje jeden wymiar przestrzenny, ale trzy wymiary czasowe. Cokolwiek by to znaczyło. Więc świat rzeczywiście jest bardzo dziwny i na pierwszy rzut oka wydaje się, że to jest jakiś kompletny science fiction. Natomiast to, co my twierdzimy w tej pracy, to to, że ten świat nie jest aż tak dziwny, jakby się wydawało, bo okazuje się, że ta dziwność jest bardzo znana. Bardzo, przypomina coś bardzo znajomego, co fizycy znają od co najmniej stu lat, mianowicie przypomina teorię kwantową, w której rzeczywistość jest bardzo dziwna, jest nie do końca przewidywalna. Cząstki potrafią poruszać się po wielu drogach jednocześnie i być w wielu miejscach naraz. Tak swoją drogą wyczytałem ostatnio, że również Sokratesa posądzano o taką umiejętność bycia w wielu miejscach naraz. W każdym razie teoria kwantowa, która jest bardzo dziwna, spada nam z nieba, znamy ją z pomiarów, nie wiadomo skąd się bierze. I my taką tezę postawiliśmy, że być może jest tak, że ta najbardziej niepokojąca część teorii kwantowej ma swoje źródło w poczciwej teorii względności i w tych trójkątach, które rysowałem, tylko że takiej teorii względności, która jest rozszerzona o obserwatorów poruszających się z prędkością większą niż prędkość światła. I tym optymistycznym akcentem Państwa zostawię i życzę wszystkim udanego roku akademickiego.
Dziękujemy serdecznie, panie profesorze. Panie profesorze, poprosimy pana jeszcze raz na podium. Troszeczkę za szybko nam pan uciekł. Teraz poprosimy jego magnificencję rektora Politechniki Gdańskiej o wręczenie panu profesorowi nie berła, zwanego kijem, ale również inną pewną cenną rzecz, a mianowicie miniaturę alegorii nauki umieszczonej na wieży gmachu głównego Politechniki Gdańskiej, w której murach, panie profesorze, proszę o tym pamiętać, będzie pan zawsze mile widzianym gościem.
Bardzo dziękuję.
Dyplom potwierdzający unikalny. Zrobimy mikrofon. Zrobimy.